Jak to mówią, dzień bez motocykla jest dniem straconym, więc witam Was Piotrek, Moto Trekker z tej strony. W dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak można zrobić niespodziankę jednemu z widzów tego kanału, mianowicie Darek. Widz, patron, kompan. Byliśmy już razem na niejednym zlocie motocyklowym. Tymczasem dziś wspólnie z Adamem i z Rafałem wybieramy się w okolice Kędzierzyna-Koźla właśnie do Darka, by zrobić mu niespodziankę i wpaść na kawę.
To wyjedziesz później.
Teraz już nie wyjadę. Trudno. Otworzę Darek bramę.
Witam, witam, no toś mi zrobił niespodziankę, powiem.
Dobry.
Cześć.
A my cię szukamy. Cześć Dareczku, cześć.
Jedź sobie tutaj na plac.
Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
Witam.
Miał przyjechać sam, ale wziął swoich parobków.
Światełka chyba nie wyłączyły. Ale co?
Mówi, że cię odwiedzimy, no to proszę.
No i bardzo dobrze, no tak.
Była kawa, była nawet bardzo dobra zupa. Dzięki, Dareczku. Tymczasem my wyciągamy Darka na dwa kółka i co? I postanowiliśmy, że nie on jedyny będzie tego dnia osobą, którą odwiedzimy. Z okolic Kędzierzyna-Koźla teraz kierujemy się w stronę Tarnowskich Gór i na oko wzięliśmy sobie kogoś innego. Też widza poznanego również osobiście. Widza, który organizuje notabene bardzo fajne eventy muzyczne, współorganizuje tak naprawdę Śląskie Larmo.
Jak już możecie kojarzyć, my wybieramy się teraz do Tomka, do Tarnowskich Gór, gdzie chcemy wpaść i odwiedzić jego zmotoryzowaną rodzinkę, bo jego żona Mariola, jego syn również jeżdżą na motocyklach, co zobaczycie już za chwilę.
Jaka to jest 125, jak on ma dwa cylindry?
125 to jest.
Jaką to ma pojemność?
No to nie.
No, bo nie słyszę. Ale ciągnie na szutrze? Ja pierdzielę. Zajebiście.
Co?
Ważne, że nie włączył tego.
Fajnie ciągnie na szutrze.
Bluetooth.
Jaką to ma pojemność?
125.
A on mówi, a ten na tej Hondzie 500 to wolno tak jedzie.
Ja ostatnio żeśmy się też ustawiali, a potem mówił, że kręci. <laughs> Pamiętasz?
<laughs> Kręci się koło nas.
To czekaj, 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 ustaw się, ustaw się, uśmiech. No, to się filmuje. <laughs>
<laughs> No, tradycyjnie.
Artysta.
Ile my tutaj mamy dzisiaj motocykli normalnie, co tu się dzieje? Dzisiaj jeździmy od kawy do kawy.
To jest przebieg całkowity. To jest prędkość średnia, obecnie na to 40 na godzinę ostatnio. No i spalanie półtorej litra.
Tu mamy motorek Marioli.
Tak.
Tak.
No i oprócz tego jeszcze.
Tutaj mamy wielkie czołgi. Czołgi brzydkie.
No.
Brzydkie dwa i ślicznego tutaj mariolowego Zontesika.
Jest to Zantesika.
Tak jest.
I teraz.
Takie były również tam klimaty. Niestety, niestety, nie wszystko mogę i chcę Wam pokazać. Trochę prywatności też mieć nie zaszkodzi. Czas, który tam spędziliśmy, był czasem przesympatycznym. Fajnie, że można tak Wam zrobić niespodziankę, odwiedzić Was trochę na spontanie. Uwielbiam te klimaty, uwielbiam te rozmowy z Wami. Tymczasem my już uciekamy w stronę domu. Dzięki, że byliście tutaj ze mną aż do tego momentu i mam nadzieję, że do następnego. Tymczasem pozdrowionka dla Was, trzymajcie się, pa.